Trzy, cztery. Na trening. Pięć, sześć, siedem, osiem.
Okej, jestem gotowa?
No, jesteś gotowa?
Przybliż go tam.
Dobra.
Jeszcze raz!
No, dobrze.
Ale dobre, co?
Zaprzyj się.
Mogę tak? Bo tak jest mi lepiej.
No, no.
Z ciężarem.
Jak ci tak lepiej, to zrób.
<laughs> Trafiłeś na złą babę, ja sobie nie dam.
No bardzo dobre, bardzo dobre.
Dobrze.
Tylko nie.
D- d- spokojnie, no co mam teraz tu tak stać?
No, no dobra. Mów, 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 mów.
Nie!
No tak, Wenis.
Właśnie chodzi mi, to powinno być slow motion.
Wenis, Wenis Beach. Będzie to slow motion? Żeby dobrze ćwiczyć poślady, jest bardzo powszechne, że te poślady są po prostu osłabione, tak? Mało osób potrafi je wykorzystywać, niezależnie pań czy panów. Dlatego chcemy Wam dzisiaj pokazać właśnie taką przedtreningową aktywację.
One minute, thirty-seven seconds later.
Jezus!
Wykorzystywały to w czasie treningu, tak?
A wiesz jak teraz, a powiedz teraz tak, zaczynamy aktywację. <laughs> Koniec. Dobrze dziewczyny, nie widziałam wcześniej tego materiału, nie wiem jak wyszłam, jeżeli jestem skompromitowana i nie lubicie być kompromitowane, polecam, kupujcie, będziecie znać ćwiczenia.
I nie tylko. W w w kropka poziom wyżej kropka com to i wiele innych koncepcji aktywacyjnych już tylko tutaj i tutaj.
I nie tylko. No i teraz dopinaj, bądź maskotką.
No przecież spinam, no. Ja nie mówię, że masz wypinać, tylko spinać. Mocno. Bo to mi się, bo kiedyś był taki w ogóle, nie wiem czy wiecie.
<laughs> Czemu to wymyśliłeś? Czuję się jak pies.
Zrobiłaś chociaż raz, tak? Jedno powtórzenie?
Nie, nie, nie chcę, żeby to było na mnie.
Kamil, weź to nagraj, proszę cię, bo on mnie oszukuje.
Nie.
Możesz spojrzeć na moje pośladki.
Sikam się, no proszę cię. Ja cię kręcę.
No, zrobiłaś coś czy nie?
Tak, zrobiłam.
Pokaż.
Razem z tobą. Nie chcę pokazywać ci jak ten.
No jak wszyscy kamery...
To daję mi kartkę w takim.
A, no to... Aha, czyli wideo mogę zobaczyć, ale na żywo nie mogę patrzeć.
Tak. Zobaczysz to później, zrobiłam to.
Mocno pchamy spięt w górę, trzymamy spięte brzuchy. I teraz tak, prawidłowo jakbyśmy mieli sześćdziesiąt procent czuć napięcie na pośladkach, nawet siedemdziesiąt, czterdzieści na dwugłowych. Jeśli kogoś łapią skurcze w mięśniach dwugłowych, no to znaczy, że te poślady są osłabione, nie? Możemy to robić na powtórzenia, albo właśnie izometrycznie. Ja też robię z obciążeniem, obok mnie leży obciążenie i co? I też sobie jakoś radzę.
<laughs> Że ja?
No.
<laughs>
Leży obok.
pięćdziesiąt kilogramów to za obciążenie, chłopie.
Tak, pięćdziesiąt kilo, ale jakie mentalne obciążenie psychiczne, ty. Dwie tony. Najlepsze ćwiczenie z obciążeniem własnego ciała na aktywację mięśnia pośladkowego średniego.
Hmm?
Kolana wyżej, bark ściągnięty i teraz zobacz. Pcham mocno kolanem w ziemię i tu rozpycham. I trzymam. Zepnij brzuch. No i dawaj w górę mocno, ale śmiało, śmiało, tu, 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 o. I teraz tu ciśniesz, pchasz i z każdym wydechem coraz mocniej dopinasz. Mocny wydech, nie, nie trzymaj. Mocno, pchaj, nabieraj z całej siły. Wydech. No ale trzymaj, no bo...
Ale no ile mam tam być?
No pięć wydechów. Trzy. Cztery, patrz prosto głowa. Pięć.
Cała drże.
I góra. No, ładnie to robi. Dawaj. Bardzo świetne, funkcjonalne ćwiczenie, bo mówię, tutaj musimy stabilizować biodro, kostkę, pracujemy nad równowagą i izometrycznie pracuję pośladkowy średni, a tutaj już pracuję normalnie w ruchu, w takim, którym rzeczywiście chcemy go, czyli prostowanie w biodrze, rotacja, odwodzenie. Jak? Dorota?
Tak.
Doris Ward.
Przybliż go tam.
Trzymasz spięte, na pięć sekund unosisz jedną nogę i takich łącznie pięć powtórzeń na stronę. dziesięć z pięciosekundowym przytrzymaniem, ok? Mocno ciśniesz pośladek.
I po co to?
Zaprzyj się.
Mogę tak? Bo tak jest mi lepiej.
No, no.
Z ciężarem.
Jak ci tak lepiej, to zrób tak.
<laughs> Trafiłeś na złą babę, ja sobie nie dam. Dobra, co mam robić?
Wysoko, wysoko i teraz noga jedna w górę, zepnij poślad. Raz. Ciśnij, dwa. No pięć sekund.
<laughs> No przestań.
No przestań, no co?
Jestem źle położona, o co chodzi?
O! pięć sekund, masz trzymać. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Trzymaj, trzymaj wysoko, trzymaj druga. pięć, cztery, trzy, trzymaj, dwa, jeden. Dawaj, jeszcze raz, trzymaj, trzymaj, wysoko.
Czemu mi to ucieka?
No, puszczasz. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie chciałaś robić tych dawaj, idę jeszcze jedno. pięć, cztery, trzy, trzymaj, dwa, jeden.
<laughs>
Dobra, stop.
To co specjalnie wszystko tak ogarnąłeś, żebym nie dała rady i żebym wyszła kompromitująco, myślę.
Tak myślisz?
Tak.
No trudno, będzie kontrowersyjnie albo krępująco na tym kanale. To były wszystkie ćwiczenia aktywacyjne. Zapraszamy Was do komentowania i oczywiście subskrybowania Doris, oglądania na Instagramie. Jak macie jakieś propozycje odcinków, to od, od, piszcie w komentarzach i widzimy się w następnym filmie.
Do resort! <laughs>